Jesteśmy socjolożkami, badaczkami społecznymi i prowadzimy tutaj szkolenia o tym, jak biblioteki mogą prowadzić diagnozy swoich lokalnych społeczności.
I trenerkami. Mówimy bibliotekarzom o tym, dlaczego jest to dla nich ważne i dlaczego fajnie, żeby biblioteki przeprowadzały własne badania.
Na warsztatach tworzymy ankiety, tworzymy plany procesów badawczych i zaraz będziemy siadać do analizowania danych.
Wartościowe jest dla mnie to, żeby przekazać te wszystkie doświadczenia, które, które tutaj zdobywamy w Wojewódzkiej Bibliotece, przenieść na grunt regionu, pokazać <clears throat> bibliotekarzom z regionu, że oni w swoich miejscowościach też właściwie bardzo dużo robią, że, że właściwie są aktywni, uzmysłowić im to, że już dużo robią w kierunku tego, aby dbać o swój wizerunek.
Trenerka świetna i forma, forma aktywnych działań jest po prostu rewelacyjna i myślę, że najbardziej owocna.
Uczestniczę w trzecim module. Przyznam szczerze, jestem bardzo zadowolona z tych szkoleń, bo mamy troszeczkę wykładów, pracujemy w grupach, w ogóle są takie świetne pomysły, różne gry w grupie, które mogę przenieść do pracy w swojej placówce.
Wszelkie propozycje na pewno, które, które tutaj padły z ust, z ust trenerów, będę, będę wdrażał w mojej bibliotece.